Po turnieju Wolf Golfers Championship rozmawiamy ze zwycięzcą brutto w, w turnieju Diners, Damianem Ferenzy.
Fernezy.
Damian oprócz tego, że wygrał, niedawno trafił hole in one na dołku.
Na dołku numer sześć.
Na dołku numer sześć. Opowiedz nam coś bliżej o tym hole in one. Jak to było, kiedy to było, w jakim turnieju
To było tydzień temu na turnieju tutaj y, klubowym. E, no to był mój pierwszy hole in one y, od dwunastu lat, jak gram w golfa, także to tym bardziej było dla mnie duża radość i satysfakcja. No o tyle, że <clears throat> na tym dołku jest dosyć trudno y, zagrać, ponieważ ten dołek jest y, ustawiony w taki sposób, że green spada y, jakby od strony tee, a udało mi się dobrze się ustawić i dobrać odpowiedni kij i okazuje się, że jeszcze z opowiadań osób, które widziały, jak piłka wpadła do, do dołka, że ona wpadła po tak zwanym backspinie, czyli piłka odbiła się przed, <clears throat> przed flagą, przetoczyła się za i, i siłą backspinu wróciła i wpadła do dołka. Także to jest taka jakby podwójna satysfakcja i radość dla mnie z tego e, dokonania.
dokonania. Super podkręcona piłka, jakim kijem to się robi?
No ja grałem akurat skrócone dziewięć, ponieważ było lekko pod wiatr, i, a odległość była sto dwadzieścia pięć metrów, e, ale to było bardzo dobre uderzenie, piłka potoczyła się po rowkach od kija i nadała mu bardzo mocny backspin.
Nie będę pytał, czy jesteś posiadaczem karty Diners Club, no bo wygrałeś dzisiaj w eliminację w kategorii brutto. To rozumiem, że karta poszła w ruch? Zwrócono ci tysiąc euro?
Karta nie poszła w ruch, ponieważ w, w konkursie Diners, znaczy tutaj w turniejach, liczy się również złożenie e, jakby zapotrzebowania na kartę Diners i też można uczestniczyć w turniejach, chociaż w finałowym turnieju do, wymagana jest karta.
Dlaczego? Czyli rozumiem, że jeszcze nie miałeś, dopiero dzisiaj się zapisałeś na...
Ja, ta, na, ja złożyłem tutaj takie zapotrzebowanie na kartę i to już mi dawało uprawnienia do, do tego, żeby występować w tym turnieju w tej klasyfikacji.
A. Czyli możemy powiedzieć mądry Polak po szkodzie.
<laughs> Tak.
<laughs> Bo tak byłoby y, sfinansowane z, z konta Diners Club.
Tak, tak. Niestety to było z mojego konta i na nieszczęście był to dzień wolny i e, została mi tylko stacja benzynowa.
Natomiast <laughs> bardzo dobrze. No, niestety dodamy, że w klubie w Siemianowicach nie są honorowane żadne karty, bo próbowaliśmy dzisiaj zapłacić kartą, niestety w recepcji nie.
Są honorowane, tak, tak, tak.
Tak? Czyli w restauracji, tam gdzie powinno się płacić kartą, żeby móc postawić zwyczajowy poczęstunek współgraczom i całemu turniejowi w zasadzie, turniejowi.
W recepcji klubowej nie, ale jest wiele...
Limit wystarczy, możemy zapłacić kartą Diners Club w restauracji. Dodajmy jeszcze, że właścicielem restauracji nowo otwartej na polu w Siemianowicach jest kolega Damian.
Nie, nie, nie jestem właścicielem, jestem tylko osobą, która, e, e, która wynajmuje tę, tą restaurację od Śląskiego Klubu Golfowego na jakiś tam okres, żeby, e, no to jest jakaś kolejna z naszych restauracji, ale jest to działalność jakby taka e, uboczna, którą prowadzimy i, i chcielibyśmy zrobić jak najwięcej e, dla golfistów, dlatego postaramy się zająć się tą restauracją na tyle, żeby golfiści byli zadowoleni z tego miejsca i wszyscy, którzy odwiedzają Śląski Klub Golfowy.
Działalność uboczna, my potwierdzamy, jedzenie było bardzo dobre, bo mieliśmy okazję skosztować dzisiaj. No i zapraszamy do korzystania, tak? Jakieś, planujemy jakieś otwarcie?
Jak najbardziej otwarcie będzie w lipcu, także dopiero jak, jak już będzie projekt skończony w wystroju wnętrz klubowego, e, tego miejsca naszego e, restauracyjnego, także wszystkich gorąco zapraszam. E, myślę, że miło spędzą czas.
No i to byłoby w zasadzie na tyle. Gratulujemy jeszcze raz Hole in One'a i dzisiejszej wygranej. Zapraszamy na pole w Siemianowicach.
W Siemianowicach Śląskich wszystkich serdecznie zapraszam.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Golf. Twój sposób na życie.